Cześć kochani, z tej strony Karolina, witajcie na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak zrobić bardzo, bardzo prostą, fajną dekorację na takiej bazie jajka, ale w sumie może to być jakakolwiek baza. I wykorzystamy foremki silikonowe i oczywiście media z DecoArt dostępne w dekoratorium. Do wykonania tego projektu będę używała białej farby akrylowej oraz szarej farby akrylowej. Opcjonalnie możecie dodać na przykład też kolorek różowy, który ja tutaj sobie przygotowałam. One bardzo ładnie ze sobą współgrają, wiem to na pewno, bo już projekt z tymi trzema kolorami robiłam, dlatego podpowiadam Wam, że możecie je spokojnie łączyć. Tak wygląda ta dekoracja, jest zrobiona na takim jajku z płyty MDF, grubym na niemal 2 cm, które stoi samodzielnie i może to być właśnie taka samodzielnie stojąca dekoracja. Tak jak Wam mówiłam, właśnie używam tych dwóch kolorów farb. Tutaj przygotowałam sobie też wyciski z foremek z masy lekkiej, które będę przyklejać na jajko i następnie malować. Mam przygotowane takie dosyć duże skrzydła, które są jeszcze mokre i będę je przyklejała na mokro, w tym sensie, że po prostu wyjęłam je niedawno z foremki. No i mam jeszcze uroczego aniołeczka i bardzo fajne serduszko, taką ramkę serduszko. Używam zwykłego kleju. Oczywiście możecie użyć specjalistycznych preparatów, na pewno będą one działały jeszcze lepiej, natomiast tutaj akurat pod ręką mam ten klej i on też całkiem nieźle się sprawdza.
Gdy wszystko jest przyklejone, maluję całość na jednolity kolor szary. To jest jeden z takich jaśniejszych kolorków, naprawdę bardzo fajnie wygląda. Ja będę jeszcze robiła tutaj przecierkę na biało, tak jak zresztą zobaczycie. Maluję takim dosyć miękkim pędzelkiem, żeby ładnie mi to wszystko jakby pokryło całą warstwę. Jajko maluję dwa razy, nie oszczędzając też farby na krawędzie, żeby było ładnie wykończone. No i oczywiście też dokładnie maluję całą powierzchnię foremek, natomiast starajcie się to robić tak, żeby nie nałożyć farby zbyt wiele, żeby nie nałożyć farby w ten wzór, żeby go nie spłycić, żeby nie spłycić wzoru, który jest na foremce. No i teraz, gdy farba jest jeszcze mokra, koniecznie gdy farba jest jeszcze mokra, będzie Wam potrzebna albo chusteczka nawilżana, albo po prostu ściereczka, którą sami nawilżycie i delikatnie będziecie ścierać farbę z foremki w taki sposób, żeby zetrzeć tylko jakby z wierzchu, żeby uwydatnił się wzór, który jest na foremce. Dlatego tak jak widzicie, żeby farba nie zdążyła mi zasnąć, żebym nie musiała mocno jej zmywać, ścieram farbę od razu po tym, jak ją nałożyłam. Czekam dosłownie momencik. Projekt można by zostawić w takiej postaci, ale znacznie fajniej i ciekawiej i tak bardziej trójwymiarowo i jeszcze bardziej antycznie i w postarzony sposób wygląda, gdy zastosujemy przecierkę białą, taką na wpół suchą farbą, grubym szczeciniastym pędzlem. Także tak jak widzicie, tutaj będę po prostu wszyściutkie elementy przecierała pędzlem na sucho.
No i projekt jest już gotowy. Fajnie, że zajrzeliście do mnie tutaj na kanał. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z tym, co się u mnie dzieje. No i też dajcie filmikowi łapkę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Karolina.